Witaj, tu Solverize. Mamy takie zadanie. Nie obliczając pierwiastków równania x kwadrat minus 5x minus 3 równa się 0, oblicz sumę odwrotności czwartych potęg jego pierwiastków. Jest to równanie kwadratowe. Na początku upewnijmy się, że te pierwiastki istnieją. Delta to będzie 25 minus 4 razy 1 razy minus 3, czyli plus 12, to będzie 37. Jest ono dodatnie, a więc to równanie ma dwa różne pierwiastki. Czy gdyby ktoś tego nie sprawdził, to na maturze straci punkty? No moim zdaniem nie. Bo jest napisane, nie obliczając pierwiastków, no oblicz sumę odwrotności czwartych potęg jego pierwiastków. Więc treść już zakłada, że te pierwiastki istnieją. Nie byłoby odjęcia punktów, ale no, jak chcemy się tak upewnić na własne oczy, że te pierwiastki istnieją, no to obliczamy sobie deltę. I teraz skorzystamy z wzorów Vieta. X1 plus x2 to jest minus b nad a, czyli to będzie 5 pierwszych, czyli to będzie po prostu 5. Natomiast iloczyn x1 razy x2 to będzie c nad a, czyli to będzie minus 3 pierwsze, czyli to będzie minus 3. No dobrze, teraz tak, suma odwrotności czwartych potęg jego pierwiastków. Po pierwsze trzeba dobrze zapisać to wyrażenie. Na początku mamy sumę. No suma jest wynikiem dodawania, no to sobie napiszmy plus. Co takiego dodajemy? No dodajemy jakieś odwrotności. Odwrotność to się zapisuje 1 nad coś. No to mamy dodać takie odwrotności czwartych potęg jego pierwiastków, czyli tutaj będzie x1 do czwartej, tutaj będzie x2 do czwartej. O, czyli takie wyrażenie 1 nad x1 do czwartej, dodać 1 nad x2 do czwartej. To mamy obliczyć bez obliczania tych pierwiastków. Widzimy zresztą po delcie, że te pierwiastki będą niewymierne, więc nawet gdybyśmy je obliczyli, podstawili tutaj do tych ułamków, no to nie byłoby to łatwe obliczenie też. No ale tutaj skorzystamy sobie z wzorów Vieta. Wspólny mianownik najpierw ustalimy, to będzie x1 do czwartej razy x2 do czwartej. Pierwszy ułamek rozszerzamy przez x2 do czwartej, więc tutaj będzie tak razy 1. Drugi ułamek rozszerzamy przez x1 do czwartej, więc też pomnożymy razy 1. No może sobie zmieńmy kolejność tutaj u góry x1 do czwartej dodać x2 do czwartej, a na dole złączymy sobie to w iloczyn x1 razy x2 podniesiony do potęgi czwartej. Ten iloczyn już znamy, to jest minus 3, więc mianownik już mamy z głowy. No i teraz co z tym licznikiem? Zapiszemy to w taki sposób. x1 do kwadratu, dodać x2 do kwadratu i to podniesiemy do potęgi drugiej. Co wtedy mamy? x1 kwadrat do drugiej to jest x1 do czwartej. Potem mamy 2 razy x1 kwadrat, x2 kwadrat. Tego nie było, więc muszę to odjąć. Minus 2 razy x1 kwadrat, x2 kwadrat, to się wtedy zredukuje. I na końcu jest x2 kwadrat do drugiej, czyli x2 do czwartej. No, na dole to już jest sprawa załatwiona, sobie to po prostu przepisujemy. I teraz u góry mamy taką sytuację, że jeszcze nie znamy sumy kwadratów. Sumy kwadratów. Tutaj jest takie kilka pięter tego przekształcania, może to po prostu sobie tutaj na zielono jakoś wyróżnię, żeby było łatwo widać właśnie, że tym się zajmujemy teraz i to będę teraz chciał zapisać jeszcze inaczej, mianowicie jako x1 dodać x2 do kwadratu. No to mam x1 kwadrat dodać 2 razy x1, x2 i tego nie było, więc muszę to odjąć i później jest dodać x2 do kwadratu. Zapiszę to sobie w takim nawiasie kwadratowym, no bo to jest to zielone, prawda, ta suma tych kwadratów i ona jest podniesiona do drugiej, więc tutaj muszę napisać kwadrat. Minus 2 razy, tutaj jeżeli chodzi o iloczyn tych kwadratów, złączę sobie to w kwadrat iloczynu, czyli x1, x2 do drugiej, to będzie analogicznie jak w mianowniku, będzie już można sobie po prostu podstawić. No teraz na tym etapie to już widzę, że już w ogóle mogę wszystko podstawić, no bo tutaj mam sumę pierwiastków, która jest równa 5, tu iloczyn, który jest równy minus 3. Więc to będzie wyglądać tak, 5 do kwadratu, odjąć 2 razy minus 3, to wszystko podniesione do drugiej, minus 2 razy minus 3 do drugiej, nad minus 3 do czwartej, prawda? I to się równa, tutaj będzie 25 plus 6, czyli to jest 31 do kwadratu, odjąć 2 razy 9, czyli 18, nad 3 do czwartej 81. Tutaj mamy 961 minus 18, nad 81, czyli 943 nad 81, no użyj kalkulatora, to jest 11 całych i zostają jeszcze 52 81. Zadanie jest zrobione. Także takie dwuetapowe przekształcanie tej tutaj sumy czwartych potęg, tych pierwiastków, najpierw jako kwadrat sumy kwadratów pomniejszony o podwojony iloczyn kwadratów, a potem jeszcze to zielone, czyli suma tych kwadratów, znowu to jest kwadrat sumy, odjąć podwojony iloczyn. No i to wszystko trzeba podnieść do kwadratu, tutaj z uwagi na tą dwójkę, tutaj też się pojawia ten kwadrat. No i tak to właśnie przekształciliśmy, żeby ostatecznie przy pomocy wzorów Vieta i nietrudnych obliczeń podać wynik. Zapraszam Cię serdecznie do dalszej nauki ze mną.